dziesięć mało znanych ciekawostek o Sanah numer jeden. Zastanawialiście się kiedyś, jak powstają hity Sanah? Okazuje się, że pomysły na nowe utwory najczęściej przychodzą Zuzi do głowy, gdy bierze prysznic. Numer dwa. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku podczas transmisji live na swoim Instagramie ujawniła, że jej największym marzeniem jest wystąpić przed kilkudziesięciotysięczną widownią na Stadionie Narodowym. Z kolei jeżeli chodzi o jej życie prywatne, to żyjąca od urodzenia w Warszawie piosenkarka marzy o tym, aby zamieszkać na wsi. Numer trzy. Czy ta artystyczna dusza ma jakieś fobie? Owszem, Sanah wyznała, że boi się ciemności. Numer cztery. W ubiegłym roku podczas audycji w radiu Zuzia powiedziała, że na biurku pod ręką zawsze trzyma książkę i pamiętnik. Numer pięć. Sanah nie wyobraża sobie życia bez muzyki. Wyznała jednak, że gdyby nie udało jej się odnieść sukcesu jako piosenkarka i songwriterka, prawdopodobnie zostałaby nauczycielką kształcenia słuchu lub policjantką. Numer sześć. W teledysku do swojej piosenki Ten stan Sanah wykorzystała nagranie ze ślubu swoich rodziców. Numer siedem. W ramach prezentu na święta rodzice podarowali jej kiedyś kilka godzin w studiu nagraniowym. Numer osiem. Sanah miała śpiewać w przyszłości tylko po angielsku, dlatego że miała nadzieję, że zostanie odkryta za granicą. Numer dziewięć. Jak powszechnie wiadomo, pseudonim Sanah wywodzi się od jej pierwszego imienia, a właściwie jego angielskiej wersji, czyli Susanah. To nie był jednak jej pierwszy wybór. Nie jest bowiem tajemnicą, że początkowo występowała jako Irene, co z kolei nawiązywało do jej drugiego imienia, Irena. Dość szybko jednak porzuciła tę ksywkę, gdy ktoś powiedział jej, że brzmi ono jak imię dla wróżki. Niewiele osób wie, że wtedy Zuzia wpadła na pomysł, aby wkroczyć na muzyczną scenę jako Zuzi, jednak ostatecznie doszła do wniosku, że przez to pseudosłuchacze będą ją mylić z wykonawczynią hitów Ragmuffin i This World, belgijską piosenkarką Seleną Zu. Numer dziesięć. Pomimo krótkiego stażu na rynku muzycznym, kończąca we wrześniu tego roku dwadzieścia pięć lat Sanah ma w swojej dyskografii już kilka płyt studyjnych oraz trzy mini-albumy. Jej debiutancka epka z dwa tysiące dziewiętnastego roku zatytułowana Ja na imię Niewidzialna mam ukazała się w limitowanym nakładzie i już od dawna nie jest dostępna w regularnej sprzedaży. Fizyczne wydanie krążka zyskało wśród fanów artystki status tak zwanego białego kruka i na internetowych aukcjach osiąga zawrotne kwoty. Obecnie można ją nabyć na Allegro w cenie od tysiąca ośmiuset do trzech tysięcy złotych.